Ty w tej galerii ujrzałem cię po raz pierwszy. Chciałem napisać nie jeden wiersz ci, przytulać cię jak tylko mogę do swej piersi i od ciebie słyszeć tylko dobre wieści. Dla ciebie chcę być najlepszy, starać się cały czas, mimo że się wszystko pieprzy, bo miłość do ciebie nigdy mnie nie męczy. Uchronię cię przed stadem tysiąca węży. Smutek w twoich oczach pozamieniam w szczęście, z tobą przez życie chcę przejść się, mimo że tracę znów swoją energię. Gdzieś się podziała, przedtem było jej więcej. Może to jest bardziej notatka jak piosenka, nadzieja, że uśmiechniesz się przy tych dźwiękach. Zawsze dbajcie o swą drugą połówkę, tak jakby miała zniknąć z jutrem.